Jestem muzykiem jazzowym. Prowadzę w ramach Hanza Jazz Festiwal i warsztatów przy tym festiwalu klasę perkusji. Oprócz zajęć w klasie perkusyjnej prowadzę zajęcia w kombo warsztatowym. Poziom uczestników jest taki jak na większości warsztatów, czyli przyjeżdżają do nas ludzie o różnym stopniu wtajemniczenia. To dla mnie szczególnie jest trudne zadanie, dlatego że muszę tutaj w przypadku każdych takich warsztatów układać dość uniwersalnie program swoich zajęć, tak żeby ci już zaawansowani nie nudzili się, kiedy będę mówił o zupełnych podstawach do tych, którzy jeszcze niewiele umieją. No i tym podobne rzeczy. Ale są to, myślę, najlepsze jak do tej pory warsztaty, na których miałem okazję wykładać. Byłem tutaj na inauguracyjnych warsztatach, wyniosłem stąd świetne wrażenia i teraz jestem ponownie, z czego się bardzo cieszę. W każdym bądź razie jest tutaj dużo fajnej muzyki, dużo fajnej młodzieży i dużo imprez wokół tych warsztatów, co jest, myślę, ważną rzeczą, dlatego żeby w mieście wiedziano, że taka impreza się odbywa i jak widzę, w mieście doskonale wiedzą, że taka impreza się odbywa i żyją tym festiwalem, także tak trzymać. Pierwsza zasada. Grajmy na bębnach tak, żeby słyszeć, co grają inni. Bo my jesteśmy jakby w muzyce dość ważnym elementem, nawet powiem centralnym, bo dajemy rytm, ale też nie możemy rytmicznie zachowywać się tak, jakbyśmy byli pępkiem świata. Ale spróbujmy zagrać tak. Na bazie łuki same kolory.